Czy uzależnienie od dragów czy wódki to takie przyzwyczajenie? Słyszałem taką tezę. Po części można powiedzieć, że to jest takie przyzwyczajenie. E, picie alkoholu i branie narkotyków może być takim nawykiem, ale nie nawykiem, że po prostu tak jak codziennie rano musisz sobie wypić kawę, bo sobie pijesz kawę, bo to jest twój nawyk, albo idziesz do toalety i bierzesz sobie gazetę, albo teraz komórkę bierzesz i to jest twój nawyk, albo wieczorem przed snem czytasz książkę i to jest twój nawyk. Tylko to jest taki bardziej nawyk w momencie, kiedy masz lęki, stresy, jakieś różnego rodzaju emocje yy, i, i, i chciałbyś to ure- wyregulować trochę, czyli albo obniżyć je, albo trochę zapomnieć, wyluzować, albo jesteś szczęśliwy i chcesz się podbić. Czyli jest fajny czas jakiś wieczorny. Yy, Matka mi wlazła tutaj do pokoju, bo jestem u matki na kawce. E, I słuchajcie, i w tym momencie co, że jak jest fajny jakiś okres, fajny, idziecie gdzieś i chcecie podbić jeszcze lepszy stan, zrobić go do góry, to w to jest uzależnienie. W momentach bólu, cierpienia, lęków, stresu chcecie uciec i w momencie nawyk ucieczki od tego poprzez używki. O, w ten sposób. Bo można na przykład też tak robić, można się wdrożyć nawyk, bo chodzi o to, żeby ten nawyk wywalić i zastąpić go czymś innym. I to jest okej. Bo na przykład, jeżeli w momencie stresu albo jakiegoś innego rzeczy idziemy na spacer, albo yy, idziemy porozmawiać z kimś, albo idziemy na siłownię, albo idziemy pobiegać, albo idziemy na rower, albo idziemy na basen, albo idziemy, robimy coś, rysujemy, malujemy, wywalamy myśli gdzie indziej. To też jest nawyk, ale my musimy też tego się nauczyć. I tak, alkohol i narkotyki może być nawykiem, tylko nie takim, że typowo, że tylko picie i czy picie i zażywanie jest po to, żeby... Bo to jest nawyk, tylko że ucieczka jest od bólu lub ucieczka do przyjemności. I o to tu chodzi, nie? Więc my musimy zabrać ten nawyk i zastąpić to innym. Czyli przyzwyczajenie jakieś. Nie możemy, nie, że na przykład poczujemy stres, to od razu idziemy pić, bo tak zawsze jest, tylko poczujemy stres, to idziemy się wyluzować w sposób inny. Do spa, do lasu, pogadać, basenik i tak dalej, i tak dalej. Więc ma to sens, to co mówisz. Jest to jakiś po części nawyk, który e, przez lata jest wprowadzany w nasze życie, tylko że ten nawyk jest destrukcyjny, ponieważ wprowadzamy do swojego organizmu co? Truciznę. Tak samo działa ze słodyczami. W momencie stresu zajadamy, albo nawet w ogóle w momencie stresu zaczynamy jeść. Albo nie jeść. To też jest nawyk, doprowadza do destrukcji twojego organizmu. I ilość nawyków w ciągu naszego, w naszym życiu musi się zgadzać. Więc jeżeli wywalamy nawyk picia alkoholu w cudzysłowie i ćpania, to musimy to zastąpić. Ale bardzo to jest ciężkie.
I to jest właśnie podstawa wyjścia z uzależnienia. Zamienie, zamienić te wszystkie elementy, zamienić nasze przyzwyczajenia i nawyki na inne, które dadzą podobny stan, czyli podniesienie dopaminy. Ale tak to działa. Hej.